Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po pięciodniowej przerwie na moim kanale, a to z racji, że byłem na wakacjach. No i też trochę mnie hejtujecie, także też mi się nie chciało nic nagrywać, ale od dzisiaj będę nagrywać gry, recenzować gry na PSA trójkę. Jeszcze będzie parę poradników tam, takich dosyć fajnych. Także no, tylko proszę nie za dużo hejtować, ok? Dzisiejszą grą, którą wam zrecenzuję, jest najlepsza gra, chociaż teraz to dla mnie już Wiedźmin jest najlepszą grą, ale to była gra 2013 i 14. GTA 5 lub jak to woli Grand Theft Auto 5. Od razu pokazuję wam na tyły. No i słuchajcie, fabuła całego GTA 5 jest super, po prostu super, te napady, co tam się dzieje w tej grze, to nie da się opisać, te sporty i tak dalej. Ja ukończyłem już grę na 82%, chciałem na 100, ale co tam. Teraz sobie gram w GTA Online. Tutaj jeszcze wam pokażę ten niebieski, na tym niebieskim paseczku zawiera Grand Theft Auto Online. I słuchajcie, to jest gra świetna. Naprawdę polecam każdemu, kto posiada każdą konsolę. Każdą, każdą. Bo kiedyś była tylko na PS3 Xboxa 360, potem na PS4 Xboxa One, a w roku 2015 wyszła na PC, także to już jest tym bardziej super. Gra osobiście, nie no, mamy trzy postacie do wyboru, co to też jest fajne, bo ja myślałem, że w GTA 5 ogólnie, że to by było bez sensu grać trzema postaciami w jednej grze, że jako trzy postacie głównymi bohaterami, ale teraz sobie nie wyobrażam innego GTA. Tak więc słuchajcie, ostatni raz kupujcie, kupujcie tę grę. Kupujcie. Nieważne, czy jesteście posiadaczami PC-ta, PS4, czy PS3, czy Xboxów. Kupujcie tę grę, grajcie, przechodźcie ją najlepiej na 100%. Ja nadal przechodzę grę na 100%, także też jest dobrze. Za niedługo będą jakieś poradniki, ale z tym to się wstrzymajmy. Na razie żegnam się z wami z grą Grand Theft Auto 5.
Aha, jutro też zrobię recenzję, ale zrobię gry, takiej drugiej gry, którą bardzo lubię. To będzie taka teraz taka top 10, ok? Czy tam jakoś tam zrobimy to. W każdym razie ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.